Witam was serdecznie z tej strony AsCyś, a to jest kolejny odcinek z gry Barn Finders. Tak, wiem, że przez kilka dni nie nagrywałem odcinków, ale z braku czasu, no nie miałem czasu, co nie? W ogóle, co my tutaj mamy? On coś przenosił. Co my robiliśmy w poprzednim odcinku, bo nie pamiętam. Ej, to jest dobre pytanie. Coś tu niby mamy. Mamy jakieś puzzle. Trochę do wystawienia mamy, czyli coś na pewno zrobiliśmy. Mamy 6000. Mamy noc, ale no dobra, to w takim razie niech się stanie ranek. Ja tu się śpi, tutaj się śpi, niech się stanie ranek. I to chyba będzie czwartek, co nie? Czwartek albo piątek. Nie pamiętam już. Wtorek, okej. Wtorek, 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 godzina 7 rano. Mamy list do przeczytania. Tak, któż to jest? Któż to jest? Coś, czekajcie, coś mówili, że za łóżkiem jest szafka i jest plakat, ty faktycznie. Faktycznie, faktycznie. Miałeś rację, kolego, miałeś rację, jest tutaj plakat. Czy coś jeszcze będzie? Czekajcie chwileczkę, bo ja to muszę sprawdzić. Wybaczcie na chwileczkę. Niezbyt się przygotowałem. Tak, tak, wiem, mój błąd oczywiście. Sorry, nie to. Heheszki. Dobra, czyli tak. Oj, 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 oj. No, nie kołysz się mikrofonu. W kolejnych, ale piszę ci na... Faktycznie, był komiks, miałeś rację, użytkowniku Adix3212, miałeś rację, naprawdę. Czekajcie, tu małe litery są, co nie? Z boku kosza do koszykówki jest plakat. Naprawdę? Już, już, już patrzymy, już patrzymy. Co? Faktycznie, okej, faktycznie, miałeś rację, naprawdę. Dobra.
Dobra. Zobaczmy sobie, czy coś jeszcze tutaj. Okej, czyli spróbujmy trafić do... Ale jak to się odpala? No nie! Ej! No traf! Faktycznie chyba 60 sekund to będzie. Trafiłem! Nie! No. Ty, faktycznie. Przynajmniej raz, niby. Ale dawaj szybko, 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 bo czas się kończy. Oj, oj, oj. <gasps> Nie! Nie, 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 nie. Daj mi chociaż 2 punkty. Aha, mogłem pomarzyć sobie. Naprawdę? Spróbujmy 2 razy. To może <clears throat> trzeba wymagane punkty, może coś? Nie wiem. Ty, mamy 1, dobra. 2, mhm. A to peszek. No, dawaj piłeczko. No, no nie, ty chyba kpisz ze mnie. Patrz. No to, bo to oszukuję. Trafiłem, mamy 6. Dobra, 8 mamy. Okej. Tylko butelki. No fajnie. Myślałem, że coś lepszego będzie można wygrać.
Okej. Aha, na dachu jest niby papier, jak mówiłeś. Ty, no dobra, jest, dobra, masz rację, jest papier. Czyli muszę jakoś na dach wejść. Czekajcie, ja tu zaraz wejdę. Zaraz wejdę, spokojnie. Ty idziesz tu? Okej, dobra, mamy cię. Ty tu? No a ty tu, dobra. Wejdźmy sobie. Okej, czekajcie. Coś chyba jest nie halo. No dobra, czyli chyba na dach się nie da wejść. Okej, trochę dziwne, dobra. Chyba, że tutaj, ale... No nie jestem pewny, nie jestem pewny. Dobra, spróbujmy. Chamstwo, dobra. To tu, to tu. To co? Czy? Leć! No nie tykaj, nie tykaj mi tego, dobrze? No i zepsułeś mi, no! Jaki typ? No. Ja cię nie lubię. No ja, no wziąłem, no co? Od kiedy ty się pojawiasz? Pojawiasz się wtedy, kiedy nie jesteś w ogóle potrzebny. Ja chcę ten papier zdobyć, no. Daj te... Boże, te FPS-y to są... Ty, o dobra, mogę na dach, okej, gdzie to jest? Tutaj, dobra.
Jej, oj, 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 sorry. Jej, dobra, mamy papier toaletowy. Pytanie, czy coś tu jeszcze może być? Tak patrzę, patrzę dokładnie. Flaga? Nie, flaga nie, to chyba też nic by nie było. Co to jest? A to nie, tu chyba już nic nie ma. Tak patrzę, patrzę, się rozglądam. No ale nie. Nie, tu już chyba nic nie ma. Dobra, możemy zejść. A mogę kurę sobie wziąć? Aha, okej, fajnie, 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 spoko. I co tam? No i póki co, jak wiem, to chyba będzie tyle. Ale możemy jeszcze się wrócić w nasze pierwsze miejsce. Czekajcie, email. Jeju, czekajcie, czekajcie. Wróćmy się do Czerwonej Stodoły, z tego co pamiętam. Prawdopodobnie w Czerwonej Stodole nie zebrałem taczki oraz papieru toaletowego i książki. Książka jest schowana na pół, ale taczki? Taczki? Ty, faktycznie. Faktycznie, tu taczka była. No dobra. Okej. Faktycznie, tu była taczka. Nie, jeszcze nie. Okej. O, co to jest? Jakaś teczka. Ty, faktycznie, jeszcze teczki nie zebrałem. Chyba że to są nowe przedmioty. Ty, nie wiem, okej. Jedyneczka, półka z książkami. Ale tu nie było półki z książkami. Także chyba się pomyliłeś, albo to ja się mylę. Tu nic nie ma. Możliwe, że to ja się mylę, bo ze mną to różnie bywa. No jednak coś tu tam było. Ja tu sobie nie przypominam, żeby tu była książka na półki.
Aha, faktycznie. Faktycznie. Dobra, miał rację. Okej. Miał rację. Fajnie. Miał rację, dobra. Mimo tego... Nie no, chyba to są chyba nowe też przedmioty. Nie ma tu nic. Tu też nic nie ma. A czy ja papier w ogóle zebrałem? Czekajcie. Dobra, czyli wychodzi na to, że to już chyba wszystko. I możemy sobie troszkę, no, poniszczyć tych przedmiotów, bo się przydadzą. Bardzo fajnie, dziękuję ci bardzo za, jakby to powiedzieć, za pomoc. Bardzo mi się przydała, naprawdę. Ja zapominam czasami też te rzeczy rozwalać, a wiem, że warto. Bo do ulepszenia się na pewno poprzydadzą. Papier chyba zebrałem z tego, co kojarzę. No tak czy siak, no, wszystkiego rozwalać chyba nie musimy, bo i tak te materiały nam sporo pozostaną, także no why not? Why not, why not, dobra. Tutaj mamy wszystko, okej. No, ale zawsze się przyda. Dobra. Troszkę tak poniszczyć można. Mógłbym to poza odcinkiem zrobić, ale nie. Dobra. Czyli prawdopodobnie z tego, co ja kojarzę, to już chyba wszystko mamy, co chciałem mieć. Ale zaraz jeszcze w razie W zobaczmy sobie dokładnie. Jeszcze tam na chwilę pójdziemy, ale to za chwileczkę. No. Bo tu nic nie ma, co nie? Nie.
No dobra. Ławka, wiadomo, musi być. No to już takiego chyba nic nie ma, także możemy niszczyć. Chyba że faktycznie coś będzie nie tak, coś zapomnę, no to faktycznie będzie z mojej winy. Bo ja nie wiem, czy te przedmioty w ogóle się respią, czy się nie respią. Nie, no tu już chyba nic nie ma ciekawego. Nie, no możemy wszystko niszczyć już na luzie, okej. Ale czy to na pewno wszystko będzie? No właśnie, to jest pytanie. Aha. To nie. Dobra, mamy wszystkie przedmioty. Dobra, niszczymy to wszystko, bo chyba już nie ma sensu. Ty, faktycznie, tu była ten. Jak ja mogłem zapomnieć? Nie wiem. Nie wiem, nie pytajcie się mnie. Dobra. Dobra, myślę, że możemy wracać. Wracajmy do domu, czy tak. Wszystko mamy ukończone, czyli czerwona stodoła została na 100% ukończona. Wow. Nie, naprawdę, to bardzo pomocne. Dziękuję ci bardzo. I ja poza odcinkiem sobie troszkę towarów powykładam, a co będzie dalej, tego dowiecie się w kolejnym odcinku, także ja żegnam się z wami bardzo serdecznie, a więc do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!